Nie zależy na szkoleniach. Szkolenie jest jednym z narzędzi, tak? Natomiast jeśli się prezes, dogadamy z prezesem i kluczową sprawą będą wartości.
Mhm.
I jak wiesz, ja to rozpoznam. I jeśli te wartości, na etapie wartości będziemy no, spójni, to jest szansa, że będziemy da radę.
Spójni.
Jeśli ja natomiast rozpoznam, że to jest typowy twardziel i będzie chciał, żebyśmy nauczyli ludzi manipulacji i tak dalej, to jak wiesz, ja się wycofam, tak?
No to nie nasza filozofia tak naprawdę. Mhm.
Oczywiście zrobię to tak, żeby był zadowolony, polecę jakąś inną firmę, ponieważ wiesz dobrze, że my tylko i wyłącznie na etapie wartości, tak?
Polecimy inną.
Więc zobaczymy, co jest w sercu i w głowie tego prezesa.
Jasne. Mhm.
Natomiast domyślam się, bo to w zasadzie możemy zrobić tak, że punkt następny już też możemy powiedzieć, że jeśli się tu porozumiemy, to oczywiście będzie kwestia po poznaniu prezesa i jakichś być może paru konsultacji dla nich jego indywidualnych, będzie na pewno kwestia kadry kierowniczej.
Mhm. Mhm.
Kadra kierownicza. Okej?
Mhm.
I ja być może zarekomenduję, zobaczę oczywiście, być może on sam wpadnie na ten pomysł, żeby zrobić spotkanie kadry kierowniczej, takie konstruktywne, ponieważ no znowu wiesz, no, to jest ten średni, nie?
Mhm. Mhm. No to jest ten średni szczebel i oni są jak wszędzie.
To jest tak jak w samochodzie, prawda? Ile razy mamy piękny samochód, silnik, piękna karoseria, fajnie skrzynia biegów nie chodzi, tak?
Mhm.
I moc silnika nie przechodzi na koła i samochód nie jedzie.
Mhm. Tak jest.
Czyli kadra kierownicza jest tą skrzynią biegów, jest tą przekładnią. Ja podejrzewam, że tu będzie kolejny problem, ale tylko podejrzewam w tej kadrze kierowniczej. Więc zobaczymy, jeśli tak, to być może zaproponujemy im te nowoczesne metody diagnozowania problemów, bo naszym głównym celem będzie, aby po zajęciu się prezesem, aby kadrę kierowniczą przejąć do tego partycypowania w decyzjach.
Mhm. Dokładnie.
Wiesz, i to będzie kluczowa sprawa, wiesz?
No, oni są tym fundamentem w firmie tak naprawdę, no przecież oni później muszą to wszystko przenieść na dół.
No więc właśnie. Właśnie i tutaj, wiesz, na tym etapie zakładam, że tutaj już dojdziesz, tu byś była moją asystentką.
W swoich ludzi. Jasne.
Jeśli oczywiście to będzie asystentka.
Mhm.
I pamiętaj, tak jak na każdym spotkaniu, będziesz sobie notowała również postawy ludzkie, bo to nas będzie bardzo interesowało, tak?
Mhm.
Ja będę skupiony na tym, żeby prowadzić, moderować całe spotkanie, a ty tak klasycznie, dokładnie cztery, właśnie, przypomnijmy sobie te cztery ćwiartki, bo to zawsze sobie dobrze przypomnieć.
Klasycznie, według czterech ćwiartek chce i potrafi. Mhm.
To było chcę, potrafi.
Mhm.
Przypomnij mi to, bo ja słuchaj, zapomniałem.
No, z jednej strony tu pisz może, bo ja tutaj się notowała, że mnie chce.
No, właśnie, powiedz mi, tutaj chcę,
Mhm. Potrafi.
tu potrafi,
Mhm. No masz jedną, drugą, trzecią, czwartą.
a tu mamy nie chcę, nie chcę, wiesz co, bo tak czasami chcę, właśnie, widzisz, tego dobrze się przygotować, wiesz?
Nie chce i nie potrafi. <laughs> Taka grupa. No właśnie, czy się tak...
Ja myślę, że to zrobimy w wersji komputerowej dla siebie, tak?
Jasne.
I tutaj nie potrafi, tak? Nie potrafi.
Okej. Czyli tak, tu jest chce, nie chce.
I nie potrafi.
Tu jest chce, tu jest potrafi, nie chce, tu jest nie chce, nie potrafi, czyli to trzeba przekonstruować tak naprawdę.
A to wiesz, my mamy to fajnie w materiałach i sobie razem rozmówimy.
I widzisz? Słuchaj, to jest tak jak w życiu, widzisz? My musimy sami też się dobrze do tego przygotować.
Nie chce, nie potrafi, nie chce, potrafi, potrafi, ale nie chce i chce i potrafi.
No właśnie, no właśnie, no właśnie. I z tego wszystkiego zrobimy tą matrycę. Okej, czyli wiesz co?
Ale to dobrze, to przypomnimy to, wiesz co.
Nie, to zróbmy to od razu. Czekaj, to zróbmy to od razu, wiesz? Zróbmy to od razu.
To sobie zapiszę.
Dobra. Bo tu będzie chce i potrafi.
Matryca.
Tak?
Mhm.
Pierwsza będzie chce i potrafi.
Ćwiartki.
Tu chce, nie potrafi. Dobra? Tu nie chce, potrafi. <coughs> Tak? I teraz tak, czyli tu chce, potrafi. Co należy z nim robić?
Super.
Delegować.
Mhm.
Delegowanie. I to też sprawdzimy.
Mhm.
Delegować. Tak? Dobra. Tutaj nie chce, a potrafi.
Ale potrafi.
Co?
No trzeba z nim porozmawiać, zobaczyć, co go może zmotywować, bo czegoś mu tutaj brakuje.
Czyli motywacja. Czyli motywacja. Być może będzie motywacja.
A wiesz co, taka a propos motywacji, bo zaraz do tego przejdziesz dalej, to taki fajny cytat wyczytałam w Małym Księciu.
No. No. Mhm.
Tak sobie przypomniałam, że a propos motywacji, chyba możemy to w materiałach nawet umieścić, że jeżeli chcesz zbudować statek ze swoimi ludźmi, to nie zwołuj ich w celu przydziału narzędzi, podziału pracy i tak dalej, tylko naucz ich tęsknoty za bezmiarem morza, a sami zbudują.
Dobra. No dobra, dobra.
I myślę, że to, wiesz, możemy umieścić nawet jako takie motto do
Piękne. Piękne. Czyli naucz ich tęsknoty za bezmiarem morza.
za bezmiarem morza. Sami zbudują bezmiar.
To ja już wiesz, już mi się to podoba. Świetnie, świetnie. Dokładnie, zrób takie notatki.
No właśnie.
Więc to przygotujmy się, dobrze?
No, to ja już mam napisane, wiesz? Mam napisane.
Teraz mamy tutaj, to fajnie właśnie, okraśmy to, że tak się wyrażę, to takimi właśnie fajnymi sprawami. Tu mamy chce, nie potrafi.
Okrasimy. Nie potrafi.
Co tu trzeba robić?
Bardzo dobra postawa, bo chce, a to jest najważniejsza postawa wśród pracowników.
Tak, chce, ale nie potrafi. Tu jest szkolenie, tak?
Mhm. Podnoszenie kwalifikacji, coaching.
Szkolenie, coaching, a jak szkolenie jako hasło, ale coaching wiadomo, wiesz, być może jakieś inne narzędzia, które będą potrzebne.
Jasne.
I wreszcie nie chce, nie potrafi.
Nie chce i nie potrafi. Wiesz co ostatnio mi jeden z prezesów powiedział na taką postawę, co z takimi ludźmi robić? Ja mówię, no wie pan, no trzeba zwolnić.
No.
On mówi, nie. Zwolnić to tak jest wprost powiedziane, tak brzydko brzmi.
Twardo, tak, twardo, no.
Nie, wtedy wzywamy pracownika i pomagamy mu znaleźć inne miejsce samorealizacji.
A, o, super, super, super.
<laughs> Bo znaczy, że się tutaj nie realizuje w tej firmie. I to jest prawda, on może się tu nie realizować.
Czyli pomóc,
W znalezieniu innego miejsca samorealizacji.
zmienić miejsce samorealizacji.
No faktycznie się tutaj może nie realizować.
No ale wiesz, tu chodzi o to, tu być może też trzeba będzie pomóc, ponieważ bardzo wiele firm popełnia kardynalny błąd, źle robiąc.
Dlatego nie chce i nie potrafi. Dokładnie.
Czyli źle zwalniając ludzi, ponieważ człowiek, który zraniony odchodzi, po prostu robi ogromną szkodę firmie.
Dokładnie.
Czyli naszym zadaniem będzie na podstawie diagnozowania problemów i twoim zadaniem głównie, Beata, będzie zrobić te ćwiartki i każdą osobę sprawdzić pod tym względem.
Mhm. Jasne. Mhm. Jasne. Przepuścić w cudzysłowie przez ćwiartki.
To, co jeszcze proponuję, wiesz, bo to taka burza mózgów w tej chwili nasza nieformalna, to proponuję jeszcze jedną rzecz. Słuchaj, sprawdzimy style zarządzania.
Dobra.
Czyli style zarządzania.
No podstawa.
Bo znowu, wiesz jak to jest, <laughs> każdy ma swój ulubiony styl i tym jednym stylem robi. Ja w związku z tym być może najpierw zrobię temu prezesowi, wiesz, zobaczymy jak ten prezes, jak on, jemu się to spodoba, to być może zrobimy to całej kadrze kierowniczej.
O, ja myślę, że to będzie nawet, to będzie konieczne.
I z tych stylów wyjdzie kolejna rzecz, tak? Czy oni potrafią tymi czterema stylami podstawowymi, czyli ten dyrektywny, pomocniczy, asystujący i delegujący.
Delegujący.
Ponieważ większość albo, wiesz, skrajność i skrajność, albo delegowanie, albo na przykład dyrektywa.
Mhm.
Z tymi dwoma jest zawsze kłopot, prawda? Tu sobie też oczywiście przypomnimy, żebyśmy pamiętali dobrze, dobrze, które style. Pamiętasz, taki wzór rysujemy, z zaangażowania, ja to wszystko zrobię.
Jasne, jasne. No wiesz, no wielu działa na zasadzie, tak jak ostatnio rozmawiałam z jednym z prezesów, to mu tak powiedziałam, że pan to jest taka Zosia Samosia, nie?
Tak. Mhm.
No wszystko sam, bo nie ma zaufania do ludzi.
Okej. No dobra, czyli słuchaj, mamy pomysł tak, kadra kierownicza, style zarządzania i ćwiartki, tak.
Mhm. Ćwiartki, style zarządzania.
I teraz następny punkt piąty, to zejdziemy niżej. Czyli punkt piąty to zejdziemy niżej, ludzie.
Ludzie.
Czyli nazwijmy to, oczywiście zobaczymy jaka jest struktura, ale oczywiście pracownicy.
System. Mhm.
Pracownicy. I tutaj będzie bardzo ważne, żebyśmy wyłuskali tych kluczowych pracowników, tych nieformalnych liderów.
Tak zwanych pociągowych.
Tak, ci, którzy albo robią dużo zamieszania w firmie, bo oni często mogą być po stronie firmy, tylko jeśli są niezidentyfikowani, tak, to oni po prostu robią krecią robotę i ja to nazywam, że zamiast energia firmy i całej ludzi ma być na zewnątrz, to tak naprawdę wiesz dobrze, co robią ci nieformalni.
Mhm. Mhm.
A oni często są niedowartościowani. Wiesz co, sprawdzimy, czy czasami, punkt szósty, od razu zapiszmy to, sprawdzimy, czy czasami tutaj, przy takiej firmie, jak jest zarządzanie projektami, wiesz?
Mhm.
Projektami. Czy oni w ogóle stosują to narzędzie, bo to jest genialne narzędzie, właśnie po to, żeby tych liderów, wiesz, nieformalnych, żeby im dać tą władzę i oni będą wtedy kierownikami projektu, prawda? I to jest genialna rzecz.
Mhm.
Oczywiście to wymaga zupełnie innego podejścia, jak wiesz, to jest zupełnie, zupełnie, to jest pierwsze, jak wiesz, narzędzie, w którym podwładny może być przełożonym, a przełożony może być podwładnym równocześnie.
Jasne, oczywiście. To jest inny rodzaj zarządzania.
To trochę przeczy, wiesz, zasadom Fayola, nie? Pamiętasz, uczyliśmy się Fayola, który Fayol mówił, że jeden pracownik ma tylko jednego kierownika, prawda?
Ale
To był XIX wiek. A zobacz, jak ludzie jeszcze się uczą tego. I dlatego mamy takie firmy, no bo ludzie się uczą przestarzałej wiedzy.
jak jest mądry zarządzający, to rozumie.
Czyli projekty, dokładnie tak, dokładnie tak.
Dokładnie. Mhm.
Czyli naszym zadaniem będzie spowodować to, żeby zidentyfikować tych kluczowych pracowników i wciągnąć ich w dobrym tego słowa znaczeniu do firmy.
Kluczowy.
Oczywiście kolejność wiadomo jaka, ryba się psuje od głowy, czyli najpierw prezes, potem kadra kierownicza, potem ci kluczowi pracownicy i dopiero oczywiście schodzimy niżej i wtedy będą ci pracownicy już frontowi.
Mhm. Mhm.
Jest to, tu idzie o zakład, że jak zwykle wszystkimi się zajmują w firmie, a innymi nie, nie? Kierowcy, magazynierzy, obsługa, wiesz, klienta, call center, to są ludzie najczęściej niedowartościowani, wiesz, jak nawet jak są jakieś pieniądze dla tych, jak wiesz, do góry, to tutaj nigdy nie ma pieniędzy, prawda?
A przecież oni są kluczowi, no często oni mają przecież ten kontakt z klientem podstawowy.
Beata, i wiesz co, zobaczymy, bo to musimy sprawdzić.
Ale wiesz, oni tak naprawdę nie wiedzą właśnie w takich firmach handlowych, kto im płaci pensję i nawet nie mają świadomości tego, że wiesz.
No właśnie, czyli prawdopodobnie zaczniemy od ABC, czyli ukierunkowanie na klienta, tak? Że oni niby wszystko wiedzą, a wiesz dobrze, że tak nie jest. Nie? Ostatnio byłaś w tej firmie, prawda? <laughs> Pamiętasz, że trzeba było mówić normalne, podstawowe rzeczy, że ja musiałem pytać ludzi, kto im płaci pensję. Słyszałeś, co mi mówili?
No tak,
Firma, pani Krysia, dział kadr, prawda?
A ostatnio usłyszałam, wiesz co usłyszałam?
No co?
Ściana płaczu. No bo jak podchodzą do bankomatu, do ściany i wyciągają tą pensję, to płaczą, nie?
O, co to jest? Dobre, dobre, dobre.
<laughs> Także ja już usłyszałam wiele na szkoleniu, naprawdę. Ściana płaczu, bankomat, Krysia, no.
Dobre, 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 dobre. Czyli tutaj